Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Po raz drugi nad Wartą między Beleniem a Strońskiem walczyli żołnierze polscy i niemieccy. Tym razem nie na śmierć i życie, ale po to, żeby przypomnieć o jednej z najważniejszych bitew województwa łódzkiego.
Chcemy przede wszystkim upamiętnić tych, którzy zginęli bohatersko walcząc w obronie naszych granic w 1939 roku, walcząc za ojczyznę.
W pełnej rozmachu inscenizacji bitwy nad Wartą, którą zorganizował w sobotę 4 września Urząd Marszałkowski Województwa Łódzkiego, wzięło udział 200 rekonstruktorów. Były także samolot, czołgi, ciężarówki, ciężkie karabiny maszynowe, armaty i moździerze. Co roku Łódzkie zaprasza na wakacyjne spędzanie czasu w kajaku, wiosłując po pięknych rzekach Łódzkiego, Pilicy czy Warty. Od 2 lat tradycyjnie sezon kończy się pożegnalnym spływem i w tym roku 70 osób wzięło udział w kajakowej przygodzie na rzekach Łódzkiego. Nie wiedzieć o niczym to tak jakoś miło, ja wolę nic nie wiedzieć. To jeden z najbardziej znanych cytatów z dramatu Moralność pani Dulskiej. W tym roku w narodowe 10. jubileuszowe czytanie zaangażował się wicemarszałek Piotr Adamczyk wspólnie z Tobiaszem Bocheńskim, wojewodą łódzkim.
Przeżywamy, wczuwamy się w rolę bohaterów. Chcemy uczestniczyć w kolejnych wydarzeniach znajdujących się na kolejnych stronach każdej książki. Od premiery Moralności pani Dulskiej upłynęło już 115 lat. Pomimo upływu czasu te wady, dwulicowość, zazdrość czy też zawiść dostrzegamy również dzisiaj.
Czytanie Moralności pani Dulskiej odbyło się w ogrodach Pałacu Herbsta w Łodzi. Wzięli w nim udział poza wicemarszałkiem i wojewodą aktorzy łódzkiego Teatru Jaracza.
Ja wiem, że to do czasu, że ten kołtun rodzinny weźmie mnie za łeb, że przyjdzie czas, gdy ja będę Felicjanem, będę odbierał czynsze, będę, no, Dulskim, pradulskim, oberdulskim, że będę rodził Dulskich, całe legiony Dulskich.
Zbigniew Ziemba, wicemarszałek województwa łódzkiego, przekazał policjantom z łódzkiego 12 walizek wypełnionych wyjątkowym sprzętem. Są to atrapy narkotyków i przedmiotów służących do ich zażywania i przechowywania. Posłużą policji do szkolenia rodziców i nauczycieli.
Będą rozdysponowane wśród komend powiatowych naszego regionu. 12 takich zestawów, wartość każdego zestawu to około 2000 zł.
Poznaliśmy 7 laureatów finału okręgowego 36. Olimpiady Wiedzy Ekologicznej.